Witam wszystkich na moim kanale. Dziś typy na europejskie puchary, ale zanim zaczniemy podsumowanie poprzednich typowań. Sprawdźmy, czy jesteśmy na plusie. W pierwszym kuponie trafiłem tylko jedno zdarzenie, choć z najwyższym kursem zwycięstwo Eintrachtu, to notujemy stratę wysokości stu złotych. Drugi kupon już na plus z łącznym kursem trzy trzydzieści dziewięć, co daje nam wygraną dwieście dziewięćdziesiąt osiem i trzydzieści dwa grosze. Po dwóch typowaniach jestem na plusie dziewięćdziesiąt osiem złotych i trzydzieści dwa grosze. Pierwszym zdarzeniem będzie spotkanie Liverpoolu z Realem Madryt na Anfield. Liverpool jest w świetnej formie. Po wygranej trzy dwa Southampton umocnili się na czele PremierLeague, a w Lidze Mistrzów są niepokonani z kompletem czterech wygranych. Ich solidna defensywa jest kluczowym elementem sukcesu zarówno w Anglii, jak i w Europie. Teraz jednak czeka ich ogromne wyzwanie. Real Madryt, obrońca tytułu i najbardziej utytułowany klub Europy. Historia starć z królewskimi nie sprzyja The Reds, siedem porażek w ostatnich ośmiu meczach, w tym dwa przegrane finały. Real choć w lidze wygrywa pewnie, to w Lidze Mistrzów zmaga się z problemami i grozi im trzeci mecz przegrany w fazie grupowej pierwszy raz w historii. Carlo Ancelotti, z bilansem ośmiu wygranych w jedenastu meczach z Liverpoolem, pozostaje spokojny. Mecz zapowiada się na wyrównane starcie. Mój typ na to spotkanie: obie drużyny strzelą gola po kursie jeden czterdzieści pięć. Kolejne spotkanie Sturm Graz podejmie u siebie Girona. Sturm Graz rozgromił Klagenfurt siedem zero w lidze, co dało kibicom odrobinę ulgi po odejściu trenera Christiana Ilzera. Tymczasowy szkoleniowiec Jurgen Saumel zaczął swoją pracę w świetnym stylu, ale teraz czeka go trudniejsze zadanie – mecz z Gironą na Worters Stadion w Lidze Mistrzów. Austriacy nie radzą sobie jednak w europejskich rozgrywkach, przegrali wszystkie cztery mecze w tej edycji Lidze Mistrzów i zdobyli tylko jedną bramkę. Girona, mimo skromnego doświadczenia w Lidze Mistrzów, wciąż walczy o awans do fazy pucharowej. Hiszpanie przyjeżdżają do Austrii w dobrej formie, po trzech kolejnych zwycięstwach w LaLidze. Mogą też liczyć na tradycyjnie dobrą grę hiszpańskich drużyn w Austrii. Sturm Graz spróbuje jednak przerwać swoją fatalną serię jedenastu porażek w Lidze Mistrzów i odnieść pierwsze zwycięstwo nad zespołem z Hiszpanii. Mój typ na to spotkanie poniżej dwóch i pół goli po kursie dwa jedenaście. I tak wygląda mój kupon. Dwa zdarzenia o łącznym kursie trzy zero sześć zagrane za sto złotych do wygrania dwieście sześćdziesiąt dziewięć i dwadzieścia osiem groszy. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o kuponie i widzimy się w następnym materiale.